Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu na Nów Księżyca w Pannie, który będzie miał miejsce 17 września, ale wiecie co, nie wiem o której godzinie, nie sprawdziłam po prostu. Słuchajcie, czas nowiu Księżyca w Pannie to czas na oczyszczenie, na odnowienie siebie, na zrobienie porządków w swoim życiu, w swojej przestrzeni, w swojej materii, w swojej codzienności. To jest czas na wykorzystanie dóbr dostępnych, tego co posiadamy, na takie praktyczne skłonności, na praktyczne podejście do życia. Pamiętajcie też o tym, że mamy tutaj cały czas na niebie Marsa w retrogradacji, który niestety nie skłania nas do tego, żebyśmy zaczynali cokolwiek nowego albo robili coś z takim zrywem, jak to Mars, który mówi, żeby planeta Barana, czyli mówi o tym, żeby po prostu robić coś szybko i działać, i działać, ruszać do przodu. On tutaj mówi, ten nów Księżyca mówi tutaj o tym, kochani, żeby ulepszać siebie, dążyć do pewnej perfekcji. Nów może nam pomóc w tym, żebyśmy stali się lepszymi ludźmi, żebyśmy też nabrali takiej cierpliwości, bo właśnie tak jak ten Mars w retrogradacji, on nas ma nauczyć cierpliwości. I teraz słuchajcie, na niebie też tworzy się krzyż Rahu-Ketu i idziemy teraz ze Strzelca jakby do Bliźniąt, nie? Czyli węzły księżycowe północ-południe. Tak się układają, że tworzą krzyż na niebie. Dodatkowo jeszcze z tymi wszystkimi planetami, które są w trygonach, kwadraturach i tak dalej. Ten krzyż może nam mówić, że powinniśmy usunąć iluzję ze swojego życia, żeby skupić się na tym, co jest praktyczne, pracować z tym, co jest dla nas dostępne, co jest dla nas realne, rzeczywiste, ale i też szukać informacji, które będziemy mogli wykorzystać sobie gdzieś tam w przyszłości. Porządki w swojej przestrzeni, dokładnie, tak jak mówiłam wcześniej, w swojej przestrzeni, w swojej codzienności. Ale i też połączenie z duszą. To jest czas oczyszczania. Nów mówi, oczyść się, oddziel To, co złe w Twoim życiu, od tego, co dobre, co jest wartościowe, co jest ważne. Nów może też skłaniać nas do wypracowywania sobie nowych nawyków. Do nowych nawyków, do podsumowania pewnych rzeczy w życiu, do, tak jak mówiłam, do porządków. No i ja myślę, że właśnie dobrym pomysłem jest zrobienie sobie jakiegoś detoksu, zrobienie sobie jakiejś takiej oczyszczenia w przestrzeni życiowej. No tutaj warto też posunąć się do tych zasad Feng Shui, sprawdzić co i jak sobie poustawiać w domu, żeby to miało taki pozytywny wpływ na nasze działania. Tak, wyrzucić z głowy wszystko to, co jest nam zbędne, to, co jest nam niepotrzebne, uciekać od starych schematów, po prostu dążyć do bycia lepszym, do większej perfekcji. Myślę, że czas nowiu w Pannie też może nam pomóc w podejmowaniu jakichś mądrych decyzji, ale takich, które są takie codzienne, takie rutynowe. Ja myślę o tym. No dobra, słuchajcie, to jest jedno. Drugie to karty. Co nam chcą powiedzieć karty? Ja tu oczywiście zrobiłam rozkład. Tak jak zawsze przygotowałam już go. O, wiecie, no tasowanie i tak dalej, więc już nie będę o tym mówić. Wszyscy wiecie, o co chodzi. No i zaczynamy. Zobaczmy, co nam też energie kart chcą powiedzieć. No. Czyli Mars w Baranie już się pokazał. Przepraszam. Tak, Mars w Baranie w tej retrogradacji, czyli nauka cierpliwości. Myślę, nauka cierpliwości, czyli karta umiarkowania, 8 buław i czwórka pucharów, która skłania nas do refleksji nad sobą. Myślę, że tak. Czas nowiu skłoni nas do bycia cierpliwymi. Pomimo tego, że dochodzić do nas będą, kochani, wszelkiego rodzaju informacje, które będą próbowały zasiać nam zamęt w głowie. Informacje, wiadomości, wszelkiego typu komunikacja. Będziemy chcieli też, widzę tutaj, przepchnąć coś szybko, ale Myślę, że nam się nie uda, bo ten nów i te karty, zresztą te dwie karty mówią o tym, żeby poczekać z czymś, żeby zrobić sobie takie podsumowanie i przyjrzeć się tym wiadomościom. Bo rzeczywiście my tutaj będziemy w jakimś takim refleksyjnym nastroju. Myślę, że ten nów może nam pokazać, jak zrozumieć i jak dopasować do siebie te informacje, którymi się będziemy otaczać. Jak je umiejętnie połączyć ze sobą, żeby nie dać się ponieść temu chaosowi w głowie przy tej czwórce pucharów. Myślę, że dzięki cierpliwości i spostrzeganiu wszystkiego we właściwych proporcjach, kochani, to my możemy zacząć dostrzegać szanse, a nie przed nimi uciekać. Dzięki tym informacjom, które gdzieś sobie podsumujemy, które sobie uporządkujemy, możemy właśnie zobaczyć te szanse. Zobaczyć te szanse. Ja myślę, że tutaj uciekamy, będziemy też uciekać poniekąd właśnie w ten zapętlony świat chaosu, nie? Przy tej czwórce pucharów. Nie będziemy czegoś widzieć. Coś dla nas będzie po prostu niewidoczne, tak jakbyśmy się celowo od tego gdzieś poniekąd odwracali, nie? Ale tak jakby ta ósemka buław mówi nam o tym, że dzieje się coś dynamicznego, tak? Ale my mamy taką emocjonalną rozterkę, co z tym zrobić, jak to wykorzystać. Mamy coś, z czego możemy korzystać, ale nie wiemy jak to wykorzystać, jak to zrobić. Blokuje nas ta czwórka pucharów. Tutaj nie widzimy tego świata, który nas przyciąga, który nas kusi, tylko widzimy pewnego rodzaju marazm i nudę. Czegoś tutaj nie dostrzegamy, ale myślę, że poprzez cierpliwość i sukcesywne właśnie oddzielanie ziarna od plew, my jesteśmy w stanie zacząć dostrzegać te szanse. Po prostu. Może będziemy chcieli wyrwać się z tych ograniczeń, z tej takiej blokady. Tak uważam. Dobrze, kochani, to teraz zobaczmy, co w poszczególnych znakach zodiaku, jakie mamy karty. Sama jestem ciekawa, co mi tu wyszło. I zaczynamy od Panny. Panna była pierwsza i będzie Panna. Dziesiątka denarów.
Myślę, że tutaj u panien dojdą do głosu świadome możliwości, które mają do wykorzystania. To będzie dla panien taki czas skupienia na materii, na zabezpieczaniu siebie i swoich bliskich. To jest karta Merkurego w Pannie, czyli takie poczucie bezpieczeństwa tutaj będzie Wam dane w każdej sferze życia. Ale i też możliwe, że niektóre panny będą się poszukiwały rozwiązań takich życiowych w swoich korzeniach, w swojej tradycji, w tym, co już kiedyś ktoś z rodziny jakby przeżył, użył, wykorzystał, nie? To może być coś takiego. No dobrze, to były panny, to teraz mamy wagi. 5 buław. Piątka buław, ścieranie się, nie? Takie pokonywanie, pokazywanie właściwie, pokonywanie przeciwników, pokazywanie własnego zdania, własnej opinii, gotowość walki o swoje. To jest Saturn w lwie, czyli tak jakby zasady, których bronicie. Takie zasady, których bronicie. To będzie tak jak wyrażam siebie i chcę tak, jak ja uważam i koniec. I nie ma ze mną dyskusji. Absolutnie. To jest piątka buław, to jest tarcie sił po prostu, nie? Tarcie sił. Dobry czas, bo tutaj można go wykorzystać właśnie. Można go wykorzystać, można zacząć się ścierać samemu ze sobą i można wpadać wtedy na jakieś fajne myśli, na jakieś fajne wizje, tak? Ale i też pamiętajcie o tym, że mamy tutaj tą cierpliwość, nie? Mamy to umiarkowanie, mamy to modyfikowanie różnych rzeczy. Skorpion. Cesarz. Bardzo ładna karta. Ja myślę, że pokazuje się tutaj w tej karcie Wasza władza, która jest przez Was, albo która będzie przez Was wykorzystana do zapanowania nad ładem i porządkiem w Waszym życiu. To jest takie ustalanie granic, ustalanie sobie zasad, trzymanie się konkretów, trzymanie się pewnych struktur i myślę, że to jest też takie zorganizowanie się w życiu, bardzo mocne. Takie zorganizowanie się w życiu, właśnie robienie sobie porządku. Ja tak uważam, robienie sobie porządku w życiu tym mieczem, jak cesarz, tak? On ma swoje granice ustalone, on ma formuły, on ma swoje zasady i on nie pozwoli ich przekroczyć bez walki, po prostu bez walki.
To by były skorpiony. A co mamy o matko, co mi się tutaj dzieje? Jakieś dziwne rzeczy. Strzelce. Strzelce mają śmierć. Śmierć, przyjrzyjcie się jej. Fajna ta śmierć. Myślę, że ona tutaj tak stoi z tą szabelką, czy tam mieczykiem z tyłu za kimś i mówi mu: ej gościu, odwróć się, czas na zmiany, nie? Tak, ja myślę, że to jest czas żegnania się ze starym. To jest dla strzelców będzie czas na nowe spojrzenie na swoje życie, na swoje problemy, kłopoty, na odcinanie się też od tego, co tutaj jest zbędne, co przeszkadza, co można tutaj przetransformować, zmodyfikować, zmienić. To jest czas, w którym będziecie mieli poczucie, że coś przemija, ale i też może przyjść do Was taka refleksja co do tego, jak umiejętnie się z tym pożegnać, bo przecież nic nie trwa wiecznie. Tak myślę o strzelcach. No i koziorożce. O, tak ładnie poukładałam. 8 denarów. No praca, no kochani. Dużo roboty po prostu. Nabieranie doświadczenia, udoskonalanie, bo tutaj tak jak widzimy, udoskonalanie siebie, swoich umiejętności, ale to też czas skupienia na tym, żeby właśnie dostrzec te możliwości, które mamy w pracy, w karierze, w sytuacjach zawodowych. To jest właśnie skupienie się na pracy, refleksja co do pracy, tak? Cierpliwe wykorzystywanie swoich umiejętności, ale i też poszukiwanie informacji na temat swojej pracy, swojej kariery. To jest produktywność też, nie? To jest też taka praca, która pozwoli Wam nabrać nowych umiejętności, udoskonalić siebie, nie? Udoskonalić siebie i udoskonalić swoje właśnie umiejętności. Tak sądzę. No to koziorożce były, to teraz mamy wodniki. 10 buław. Saturn w Strzelcu, słuchajcie. To jest kręgosłup moralny, to są zasady, ale i też poświęcenie. Ja tutaj myślę, że to będzie taka cierpliwa, systematyczna realizacja zadań u wodników. To jest też poświęcenie się pracy, poświęcenie się zadaniom, poświęcenie się ideałom swoim w życiu. To jest też potrzeba ustalenia tego, co jest ważne i tego, co jest ważniejsze. Właśnie tutaj Możecie się takim sytuacjom poświęcać, ale i to też jest pewnego rodzaju obciążenie dla Was. Możecie mieć w tym czasie poczucie obciążenia obowiązkami, albo obciążenia takimi myślami w głowie, takimi, które powodują, że czujecie się, jakbyście utknęli w jakimś takim martwym punkcie troszkę, nie? Coś takiego. No ale Wy systematycznie będziecie jakby tutaj nad tym pracować i poświęcać się temu, nie? To były wodniki. A ryby? Rybeńki mają asa mieczy. Brawo ryby. Twórcze myślenie dla mnie to jest. To jest wpadanie na pomysły, taki cyk, olśniło mnie. To są też informacje różnego rodzaju, które mogą do Was w czasie nowiu napływać. No, tym bardziej, że tutaj też mamy ósemkę buław, a as mieczy mówi te informacje takie jasne, czyste, przejrzyste. To jest też usuwanie ograniczeń ze swojego życia. Więc jeśli do tej pory ryby miały jakiś tam problem, kłopot, to będą cięły tym mieczykiem, nie? Usuwały będą te swoje ograniczenia. I nie tylko mówię tutaj o ograniczeniach, jeśli chodzi o jakąś pracę, o jakieś takie taką zadaniowość. Ja mówię też o takich ograniczeniach emocjonalnych często, nie? Przy czwórce pucharów. To możecie się od tego jak najbardziej tutaj ryby odcinać. Myślę, że to są też wizje w głowie, które macie. Albo i też będzie czas nowy dla Was takim czasem, w którym będziecie mieli takie poczucie wolności, swobody w działaniu, swobody w myśleniu. I odejście od takich konserwatywnych posunięć albo konserwatywnych myśli, nie? Może tutaj będzie taka analiza, taka szansa właśnie na to, żeby wykorzystać ten moment olśnienia, taki przebłysk. Dokładnie. No i to były wodniki, nie, przepraszam, to były ryby, to teraz mamy barany. A barany mają szósteczkę mieczy. Szóstka mieczy to ja tu widzę pewną przeprawę, jakąś przeprowadzkę, podróż, coś takiego. Tak mi się ta karta kojarzy. To jest też takie zmierzanie ku nowym koncepcjom, decyzje i świadomość, która ukierunkowuje się na jakiś cel, na jakąś realizację w życiu, w świecie materii. Ja tak widzę właśnie szóstkę mieczy. To jest też nowy kierunek dążenia, nie? I pozostawienie przeszłości za sobą. To jest taki też wpadanie na genialne pomysły. Jak najbardziej, jak najbardziej. Ale i też pamiętajcie o tym, że to jest ucieczka od przeszłości, znaczy w sensie pozytywnym oczywiście ta ucieczka, nie? Ucieczka od przeszłości, pozostawienie tej przeszłości za sobą.
Tak trochę nie widać, nie? No tak trochę słabo powiem Wam, bo tutaj coś mi... Muszę sobie może o wyżej jakby troszkę. Będzie dobrze. No i barany, przepraszam, byki. Byki mają sąd. Ostateczne rozwiązanie jakiegoś etapu. Ja tutaj tak czuję tą kartę. To jest też takie zrozumienie i rozwój. Takie nabranie zaufania do tego, co jest nieznane i wyruszenie, odrodzenie się, przebudzenie się do życia i ponowna weryfikacja jakichś swoich problemów po to, żeby podejść do nich w całkowicie odmienny sposób, słuchajcie. Tak mi się to... Odmienny sposób od dotychczasowego. To takie też tutaj ten czas nowy może przynieść Wam taki czas na życiowe rozważania, słuchajcie. Takie podsumowanie, taki bilans życiowy, nie? Ale i też przebudzenie do czegoś nowego, do rozpoczęcia czegoś nowego, do zakończenia jednego etapu i wejścia w następny. To jest karta, która mówi o zrozumieniu, o rozwoju siebie i o nabraniu zaufania do tego właśnie, co jest nieznane. Co jest nieznane, czego nie chcieliśmy do tej pory przekroczyć. Tutaj jest właśnie jakby pójście w to nieznane, nie? Odrodzenie się, przebudzenie się do tego. To były byki. A bliźnięta? O, paź denarów, czyli karta bodajże, nie pamiętam, ale coś w pannie chyba. Paź denarów. Paź denarów to chyba jest właśnie panna też między innymi. Dobra, nieważne. Słuchajcie, w każdym razie ja tu widzę, ja tutaj widzę, kochani, takie poświęcanie się przygotowaniom do zrobienia jakiegoś zadania. Takie mocne stąpanie po ziemi. Oszczędzanie, drobiazgowość, gospodarność, sprawdzanie sobie gruntu pod nowe inwestycje. Tak jakby tutaj wypatrywanie też znaków, w których dostrzeżecie realizację swoich pragnień. Dokładnie. To jest też karta, która może mówić o konsekwencji w działaniu w tym czasie. Ten nów może Was skłaniać do takiej pilności i rzeczowości. Dosłownie. I do gospodarności, tak? I do tego, jak, żeby sprawdzić sobie, jak ja mam tą obfitość do swojego życia sprowadzić, w jaki sposób. Może wpadnę na jakiś pomysł, tak? Może poprzez swoją cierpliwość, pracę, poprzez właśnie jakieś wykorzystanie informacji w życiu, wiadomości, jakieś takie być może też Pewnego rodzaju dynamizm w myśleniu, dynamizm w pomysłach. Może tutaj rzeczywiście zrobicie sobie grunt pod coś nowego, pod nowe inwestycje, nową pracę, nową codzienność, nie? Dokładnie, to jest karta, która mówi o nowych doświadczeniach. O nowych doświadczeniach, o szansach na to, żeby właśnie te doświadczenia te możliwości wykorzystać. To jest taki impuls, nie? Do wykorzystania tutaj. Ja tak to czuję. Rak, król mieczy. No proszę. Metodyczność. Kontrolowanie swojego życia, swoich problemów. No tak, no z królem mieczy nie ma zabawy. Tutaj król mieczy jest czujny. On ma wszystko pod kontrolą, tak? On zawiera korzystne kontrakty, korzystne umowy, rozwiązuje problemy poprzez uprzednią analizę. I wydaje mi się, że raki tutaj będą wiedziały, czego chcą i nie odpuszczą sobie, dopóki tego nie osiągną. To jest też karta, która może mówić o wdawaniu się w polemikę, w jakieś dyskusje z innymi ludźmi, ale i też karta, która mówi o oczyszczaniu sobie jakiegoś gruntu, o podejmowaniu radykalnych decyzji często, nie? No ale i też pamiętajcie o tym, że to jest metodyczność w działaniu i analiza, nie? I analiza, dokładnie. No i lwy. Co tam mają lwy? O, szóstka buław, bardzo ładnie. Korzyści, rozwianie wątpliwości. Mówię Wam to, co czuję oczywiście. Zwycięstwo nad jakimś właśnie problemem, nad jakimś kłopotem, pokonanie lęków, kompleksów, pokonanie wewnętrznych jakichś wzorców i blokad, które działały destrukcyjnie na lwy. I też uwolnienie jakiejś takiej energii, zwycięstwa, triumfu, sukcesu i przypływ jej właśnie, i taki przypływ jej, nie? Jakieś radosne wydarzenia tutaj mogą w tym czasie do Was przychodzić. Myślę, że w coś, w co się w pełni lwy angażowały, przyniesie teraz jakiś sukces, jakieś zwycięstwo. To jest też karta, która mówi o właśnie zwycięstwie poprzez doświadczenie i kompetencje. Poprzez swoje własne zasoby, ale i też poprzez pracę, współpracę z innymi ludźmi, nie? Więc ten sukces cieszymy się nim my, ale i też inni. Tak sądzę. No dobra, słuchajcie, takie krótkie to czytanie, 24 minutki. Ja Wam wszystko Wam oczywiście opiszę pod filmikiem, będzie wszystko w opisie. Czasówka również. Mam nadzieję, że ten nów no, przyniesie nam jakieś uporządkowanie. Jakieś uporządkowanie. Ja bym chciała tutaj, kochani, żeby nadeszła taka życiowa energia do nas wszystkich, nie? Żebyśmy poradzili sobie ze wszystkimi frustracjami, napięciami i żeby ten nów wniósł rzeczywiście jakiś ład i porządek w nasze życie, nie? No dobra, kochani. To by było wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!